Hej, hej, witajcie w kolejnym filmie i jak widać, dzisiaj stroje kąpielowe z Shein. Bardzo wiele z Was pytało mnie właśnie o te stroje i kiedy nadarzyła się okazja współpracy, no to właśnie wybrałam troszeczkę takich bardziej normalnych ciuchów, ale też właśnie chciałam spróbować ze strojami kąpielowymi. I zastanawiałam się, czy robić to tak, żeby wziąć na przykład tylko jednoczęściowe, tylko bikini, tylko coś tam. Ale stwierdziłam, że może za pierwszym razem wezmę po prostu jakiś jeden taki, jeden taki, jeden siaki, więc mamy dzisiaj troszeczkę miksu, bo mamy stroje jednoczęściowe oraz mamy stroje tankini. Bikini, powiem Wam, jakoś tak nie znalazłam nic, co by mi się podobało, ale jeszcze nic straconego. Jeśli będą chcieli dalej współpracować, to myślę, że też coś wymyślimy z bikini. Natomiast jeżeli interesują Was różne inne bikini, to ja już na swoim kanale robiłam stroje kąpielowe z Kapala, stroje kąpielowe z Bonprix, tak więc jeżeli coś Was interesuje, to na ekranie końcowym na pewno będziecie miały odnośnik po prostu do tych filmów. No a dzisiaj przyjrzymy się właśnie strojom kąpielowym z Shein. Bardzo wiele z Was w ogóle jest zachwycona i zadowolona z tych stroi. Mówiłyście, że kupiłyście je w tym roku, że fajnie się Wam sprawdzają jakościowo, że są dobre. Tak więc sama jestem też bardzo ciekawa. Oczywiście z doborem rozmiaru przy strojach kąpielowych niestety było troszkę trudno i wydaje mi się, że tak mam... Trochę tak trafiłam, trochę nie taki hit and miss, taki wiecie, część trafiłam, część nie, ale jestem ciekawa, co Wy na temat tych strojów powiecie. No i zacznę od pierwszego stroju, strój jednoczęściowy. Jeszcze tak na wstępie powiem, że ja na sobie mam swoje majtki. Pomimo tego, że tutaj w środku mamy właśnie tą naklejkę, wiecie, w kroku naklejoną, ale mimo wszystko ta naklejka się odkleja, zagina, jakby wolę mimo wszystko mieć swoją bieliznę. Po pierwsze to też pokazuje, na ile wycięte są kostiumy kąpielowe, czyli ile na przykład widać nam ponad powiedzmy standardową bieliznę, a po drugie po prostu ja się czuję bardziej komfortowo jednak mając na sobie swoją bieliznę, a dopiero strój kąpielowy, który przymierzam, jeżeli zdecyduję się go zostawić, no to wiadomo, że go sobie przepiorę, no i wtedy będę już, no wiadomo, bez bielizny nim chodzić, tak jak gdzieś idę na basen. Natomiast tutaj do filmu właśnie zakładam swoją bieliznę, bo jakby się okazało, że któryś ze strojów po prostu na mnie nie leży, no to po prostu będzie on na sprzedaż, więc to też chyba moim zdaniem lepiej tak. Tak więc zaczynamy właśnie od pierwszego stroju. Pierwszy strój jest strojem jednoczęściowym. Jak widzicie, ma dosyć mocno tutaj wycięty przód, natomiast mi to zupełnie nie przeszkadza. Mamy niby jakieś takie wkładki tutaj w tych miseczkach, ale powiem Wam, że one kompletnie nic nie robią. Ja próbowałam tutaj, wiecie, jakoś tak ładnie ułożyć, podwinąć, przesunąć, coś, żeby tutaj, wiecie, to tak się fajnie trzymało. Ale nie, to jest w ogóle niemożliwe. To, co mi się w tym stroju bardzo podoba i co mnie dosyć często łapało na wyjazdach, to jest to, że ja miałam bardzo często zjarane tutaj ramiona, więc mamy w tym momencie takie, wiecie, falbanki, że możemy sobie tutaj ramionka przykryć, co dla mnie jest naprawdę, wierzcie mi, idealne, bo u mnie akurat ramiona, no i oczywiście kark to było pierwsze, co się zawsze spaliło. Natomiast no tak czy siak, wiadomo, tak na wyjeździe zawsze używamy filtrów. Jeśli chodzi właśnie o ten dekolt, no to tak się przyglądam, że on jest jednak zacny, bardzo, bardzo głęboki, więc dla osób, które lubią, jeżeli na przykład macie duży biust, to szczerze mówiąc nie wiem, czy ten kostium będzie dla Was. Nie wiem, czy on będzie w stanie w ogóle jakoś Wam go ładnie zebrać i utrzymać, dlatego że on po prostu tutaj no nic nie zbiera, tak? Mamy włożony, że tak powiem, nasz biust w strój kąpielowy i on sobie leży, tak? Więc jest nawet widać taki rozciągnięty, nie ma tutaj takiego, wiecie, efektu push-up, jak na przykład możemy mieć w stanikach. Mamy tutaj też do przywiązania taką sobie, wiecie, takie coś, które jest przedłużeniem tutaj tego, co mamy z tyłu. Natomiast czy to coś daje? No w pewnym sensie przecina nam troszeczkę sylwetkę. Poczekajcie, żebym ja to teraz ładnie zawiązała. W pewnym sensie przecina nam troszeczkę sylwetkę, więc jeżeli to ładnie ułożymy, to nie wiem, do zdjęcia fajnie wygląda, ale nie ma to tak naprawdę żadnej sensownej funkcji. Dalej jest to po prostu normalny strój, tak jak Wam powiedziałam na początku, ja mam pod spodem swoją bieliznę, która może nie jest jakby dużymi spodenkami, mam nadzieję, że wszystko widać, tylko jest taką, powiedzmy, normalne figi, tak? Tutaj akurat jest koronka, specjalnie założyłam czerwone, a nie czarne, dlatego że mam czarne jeszcze majtki, więc żeby było dobrze widać. Więc tutaj, jak widzicie, no one są, nie powiedziałabym, że bardzo wycięte, ale troszeczkę jednak tych pośladków nam odsłaniają. Natomiast ogólnie wydaje mi się, że strój całkiem fajnie leży. Taki jest, powiem Wam, uroczy, taki dziewczęcy. Jedno, co trochę mam wrażenie cały czas, to to, że on jest jakby za krótki w tułowiu. I nie wiem, dlaczego tak mi się wydaje, bo ja jestem osobą niską i chyba wydaje mi się, że w ogóle Ola, hej Alex K, która ma 1,85 m, miała albo nawet identyczny, albo podobny strój, tylko może w innych kolorach. Ale i u niej wyglądał dobrze, no i pamiętajcie, Ola ma 1,85 m, ja mam 1,60 m. Natomiast u Oli nie pamiętam, żeby ona na to zwracała uwagę, a ja mam cały czas wrażenie, jakby ta partia tutaj była po prostu za krótka, jakby za chwilę miało mi to, wiecie, się zsunąć. Cały czas mam takie wrażenie, jakby musiała to jakoś tak podciągać, poprawiać. Oczywiście to mi nie spada, bo ja już sobie w tym stroju troszeczkę chodzę, zrobiłam zdjęcie i tak dalej, tam bla bla bla. I widzę, że to się nie rusza, ale z drugiej strony, jeżeli bym miała tak spędzić w tym stroju cały dzień, no to powiem Wam, że w sumie nie wiem, czy nie miałabym takiego wrażenia, że jak ruszę raz za mocno rękami, to że po prostu tu mi to się właśnie zsunie i wtedy będzie ząg. Tak więc jakoś taki, tak nie wiem, taki dziwne wrażenie jest. Ogólnie mi się ten strój podoba. Ja mam jeszcze super takie białe, lejące się spodnie palazzo, takie z wiskozy kupione 100 lat temu w Primarku w Londynie, nie wiem, myślę, że jakieś 7-8 lat temu, więc nawet na to dorzucić właśnie sobie te spodnie palazzo i w ogóle super stylówka. Zresztą wiecie co, poczekajcie, założę. No jednak nie wiem, czy to w sumie fajnie wygląda, bo oczywiście to jest biały, cieńszy materiał, więc kostium tutaj przebija.
Dodatkowo on ma swój sznurek, to ma swój sznurek i zaczyna się tutaj taka wojna na sznurki, więc to też trochę słabo wygląda. Chyba żeby po prostu obciąć to i w ogóle się tego pozbyć. Ja na czas, póki tak sobie rozmawiamy, zawiążę to po prostu z tyłu, żeby tego nie było widać, żebyśmy widziały mniej więcej, jakby to wyglądało bez tego. No, do przemyślenia ewentualnie, wiadomo, jeżeli jesteśmy gdzieś na wczasach, to często jest tak, że na kostium po prostu musimy narzucić czy pareo, czy jakąś spódnicę, czy coś tam i wydaje mi się, że to wtedy całkiem spoko wygląda. Wybaczcie, spodnie są trochę pogniecione, ale ja je prałam teraz przed sezonem i po prostu jeszcze ich nie nosiłam, więc są niewyprasowane. Nawet powiem Wam, że jak tak patrzę, to w sumie chciałabym mieć chyba taką bluzkę na wakacje. Żeby właśnie miała taki ładny dekolt, fajny, taki troszeczkę kuszący, trochę kobiecy, wiecie, taki teges. Tutaj właśnie falbanki, ale żeby była właśnie taka bluzka. Jeżeli gdzieś trafiłyście na taką bluzkę, to dajcie znać, bo bardzo mi się to spodobało. Wydaje mi się, że to jest naprawdę całkiem, całkiem fajny look, tylko podejrzewam, że chyba założyłabym czarne, bo jeszcze mam takie same palazzo czarne spodnie i chyba lepiej by wyglądały do tego, ale ogólnie całkiem fajna stylówka, wydaje mi się. W każdym razie, jeżeli Was ten strój kąpielowy zainteresował, to oczywiście linki do strojów kąpielowych macie na dole, jak również rozmiary, bo ja muszę sprawdzić, jaki ja rozmiar wybrałam w mailu, który do nich wysyłałam, bo w tej chwili nie pamiętam po prostu tego. Tak więc linki będziecie miały na dole. Często jest też tak, że właśnie te stroje kąpielowe występują w różnych wzorach kolorystycznych. Tak więc jeżeli Was któryś zainteresuje, no to na przykład ten czy jeszcze jeden będę miała jednoczęściowy, no to wtedy możecie zobaczyć właśnie może jakaś inna kombinacja koloru Wam się bardziej spodoba. No i też to, co mówiłam w poprzednim filmie, czyli Shein patrzy na to, ile osób kliknęło w linki, jak właśnie, jaki jest ruch na stronie wynikający z filmu, więc tak naprawdę Wy decydujecie o tym, czy oni będą chcieli dalej ze mną współpracować, czy nie, czyli ile będzie wyświetleń pod filmem, ile będzie kciuków, chociaż w sumie nie wiem, czy na kciuki patrzą, na kciuki bardziej algorytm YouTube'a patrzy, ale ile będzie kliknięć w linki, więc to Wy zadecydujecie, jeżeli chcecie widzieć takie filmy, to po prostu klikajcie w linki, jeżeli nie chcecie, to nie klikajcie i wtedy ani oni nie będą chcieli ze mną współpracować, ani ja po wyświetleniach będę wiecie, stwierdzać, że po prostu nie ma sensu robić takich filmów, tak więc tutaj jest decyzja w Waszych rękach, zresztą de facto trochę jak z każdym filmem, bo jeżeli filmy mało się klikają, mają małą oglądalność, to trochę tak jest, że przynajmniej ja tak mam, bo może nie będę mówić za wszystkich, że ja tak mam, się zastanawiam, dlaczego, czy mogę coś ulepszyć, czy powinnam dalej to kontynuować. Wiecie, następuje cała taka machina szukania przyczyn, powodów, rozwiązań, jakby wiecie, co można zrobić i tak dalej, i tak dalej. Tak więc to na pewno zawsze jest jakiś wasz głos w stronę osoby, która tworzy te treści, czy właśnie wam się coś podoba, czy nie, czyli lajki pod filmami, komentarze pod filmami. Ja jeżeli nie dam rady na przykład na wszystkie odpowiedzieć, to wierzcie mi, że wszystkie komentarze czytam, tak więc też na pewno zawsze widzę to, co wy do mnie napisałyście. No dobra, ale to taka mała dygresja. Ja w takim razie teraz dla odmiany przebiorę się w tankini i zobaczymy właśnie tankini w panterkę. Mówisz i masz, bo właśnie trafiło się tankini. Ja w sumie je przymierzałam wcześniej, ale trochę zapomniałam, że ono jest takie podobne.
Trafiło się tankini właśnie z górą dosyć zbliżoną do tego stroju kąpielowego. I również mam takie trochę poczucie, jakby ono było na mnie lekko przykrótkie. Nie wiem, może większy rozmiar. Ja chyba mam 3XL, jeśli chodzi o te kostiumy, tak mi się wydaje. Więc możliwe, więc będę tak odnosić się, ale zajrzyjcie do opisu, bo na pewno ja tam Wam podam właściwy rozmiar, jaki mam, więc zwróćcie na to uwagę. Tak więc no nie wiem, szczerze mówiąc, zastanawiam się, czy większy rozmiar miałby sens, czy nie, bo z kolei tutaj jak jest ta góra od właśnie tankini, to jak zrobię tak, no to jak widzicie, ona mi tu podchodzi właśnie i tak się pod tym biustem podwija. My niby tutaj mamy jakieś wkładki, one są takie dosyć okrągłe, bo ja się im bardzo mocno przyglądałam, czy ja je powinnam jakoś ułożyć, czy nie. Natomiast znowu, one de facto nic nie dają, one nie mają żadnej funkcji, więc ten nasz biust tutaj po prostu sobie, że tak powiem, pum i leży. Nie jest to tak może głębokie jak tamto, bo w tamtym stroju widać było po prostu jakby wręcz kawałek tego biustu tutaj, tu tego nie widać, więc wydaje mi się, że tu przynajmniej całkiem, całkiem fajnie leży. Nadal mamy takie tutaj falbanki na ramionczkach, natomiast one są troszeczkę mniejsze niż właśnie w tamtym stroju. No i do tego mamy właśnie czarne majteczki. Majteczki też mi się wydają trochę małe, trochę jakby mi się tak, wiecie, wpijały. One ogólnie są normalne, to są normalne figi, tylko tyle, że one są z takim niższym stanem, czyli właśnie przed pępek. Zależy, co lubicie. Ja akurat wolałabym jednak z troszkę wyższym stanem, szczególnie jeżeli myślimy o plus size, to jednak, wiecie, takie gacioszki, które trzymają nam brzuch, <laughs> trochę się lepiej sprawdzają niż właśnie takie niskie, no bo w tym momencie troszkę tak wyglądam ciążowo. W sensie, wiecie, ja i tak mam brzuch. Ja wiem, że ja mam brzuch. Ja mam jeden brzuch i drugi brzuch. Tak więc ja sobie zdaję z tego sprawę, ale trochę mam takie wrażenie, że przez to, że właśnie tutaj jest takie odcięcie, tutaj jest koszulka, to tak generalnie tak mogłabym uchodzić. Oczywiście ja nigdy nie udaję, <laughs> że jestem w ciąży, bo nie róbmy tego. Natomiast no tak to trochę wygląda, ale z drugiej strony faktycznie, jeżeli jesteście w ciąży, to to może być właśnie fajny kostium dla Was. Z tym, że właśnie nie wiem, czy w takim przypadku właśnie takie niskie gacioszki są dobre. Ja akurat no nie mam pojęcia, tak? Czy kobiety w tym momencie wybierają takie gacioszki, czy wybierają właśnie niższe pod brzuszek, a właśnie przykrywają się tutaj tuniką, tak? Więc tu mogę spekulować. Natomiast tak wygląda właśnie to tankini, czyli mamy te majteczki czarne, możecie zobaczyć też, że nie wystaje mi aż tak dużo tych moich różowych, jak na przykład w tamtym niebieskim przed chwilą. Ale są dosyć takie malutkie, bym powiedziała, więc w sumie tu mi się zastanawiała, czy właśnie go sobie zachować, czy jednak rozmiar większy nie byłby dobry, czy sobie zachować ten strój, bo znowu ta koszulka, generalnie jak na przykład mamy 30 stopni i trzeba gdzieś wyjść, to czemu by nie? To po prostu jak w kostiumie kąpielowym. Nakładam te moje czarne palazzo do tego akurat, byłyby po prostu wyśmienite.
I mogę gdzieś iść, nie muszę stanika zakładać ani nic i kto mi coś powie, nie? W tej chwili już w zasadzie chyba trochę się odchodzi od komentowania w ogóle strojów ludzi na ulicach. Naprawdę chodzą takie kombinacje, że po prostu ktoś może się tylko co najwyżej spojrzeć, no ale przecież co? No to się spojrzy, no i wielkie mi halo. I tak tej osoby więcej nigdy w życiu nie zobaczę. Tak więc no, o, coś mi tu się wpija, ała. Kryzys zażegnany. Dajcie znać, może macie na przykład ten kostium, więc dajcie znać, czy Wam się on podoba, jak on się Wam sprawdza i właśnie jak jest z tym rozmiarem. Może Wy się zdecydowałyście na rozmiar większy. Ja wspominałam Wam też to w tym poprzednim filmie z Sheinem, gdzie właśnie były ubrania, że ja się kierowałam też bardzo dużo opiniami osób. Właśnie szukałam takich opinii, gdzie jest dosyć dużo napisane i gdzie są zdjęcia, bo rozmiar rozmiarowi nierówny i to, że ktoś mi napisze, że nosi 48-50, co z tego? Ja i Ola nosimy też rozmiar 48-50 i zupełnie inaczej na nas rzeczy pasują. Ja mam chyba z 10 cm więcej w biodrach niż Ola i mimo wszystko też nosimy 48-50, tak więc no tutaj akurat wiecie, nie zawsze to jest wyznacznikiem, tak więc często właśnie czytam, jeżeli są podane wymiary czyjejś osoby, ewentualnie jeżeli w opisie jest to napisane, tak więc ja bardzo dużo i bardzo skrupulatnie przeglądam te opisy i też Wam to polecam. Czasami można nie trafić, jak na przykład z tym różowym garniturem właśnie z poprzedniego filmu, ale ogólnie myślę, że jest to lepszy kompas niż ta tabela, która jest w Sheinach. Tak więc, tak się prezentuje właśnie pierwsze tankini. Strasznie dużo gadam dzisiaj, ale mam ochotę. Ostatnio ktoś mi napisał pod filmem, właśnie chyba pod Sheinem, że bardzo lubi mnie oglądać, ale jest zmęczony po moich filmach, bo za dużo gadam. To taki tak zwany backhanded compliment, czyli fajna jesteś, ale... <laughs> No to nie wiem, czy lubisz mnie oglądać, jeżeli jesteś zmęczona po moich filmach. No cóż, można zawsze na przyspieszeniu oglądać, wtedy Wam czas szybciej pójdzie, ale ja sama z siebie mówię dosyć szybko i czasami ciężko mnie słuchać na przyspieszeniu. A w każdym razie, dobra, mała dygresja, ja się przebieram w takim razie w jednoczęściowy, tak na zmianę, będzie jednoczęściowy tankini, jednoczęściowy tankini i ten jednoczęściowy, który tam właśnie na Was czeka, jest naprawdę bardzo fajny, bardzo dziwny, bardzo kolorowy. No i musicie same zobaczyć. No dobra, i to jest jednoczęściowy kostium, który ma taki bardzo dziwny tutaj kształt. To znaczy, niby mamy majtki, niby mamy bikini i niby to mogłoby być, znaczy ten stanik, i niby mogłoby uchodzić za bikini, gdyby nie to, że to wszystko <laughs> właśnie jest tutaj połączone. Mamy tutaj bardzo takie odważne wycięcie. Oczywiście znowu standardowo tutaj mamy te takie wkładeczki, które nie robią absolutnie nic. No i generalnie akurat jeśli chodzi o konstrukcję tego stroju, to on na nasz biust nie robi absolutnie nic. Jeżeli mamy duży biust, który nie stoi sam z siebie w pozycji baczności, na baczność raczej, <laughs> to wydaje mi się, że chyba nie wiem, czy będziemy dobrze w tym wyglądać, dlatego że on raczej nie podtrzyma znowu nam biustu, tak więc to jest raczej taki kostium, wiecie, albo może jak mamy mniejszy biust, albo jeżeli nam to zwisa i powiewa i dosłownie nam zwisa.
Bo jak widzicie, no on tu w ogóle, w ogóle, absolutnie w ogóle nie trzyma nam biustu, dlatego że mamy tutaj tylko takie sznureczki, które jak jesteście same, to jest naprawdę ekstremalnie <laughs> bardzo trudno w ogóle ogarnąć, dlatego że z tyłu, ja mam nadzieję, że to w ogóle dobrze zrobiłam, że z tyłu to wygląda właśnie w ten sposób, czyli jak widzicie, tutaj jest w ogóle wiązanie, te sznurki idą jakoś tutaj, one mi się tak strasznie pokręciły w ogóle wszystkie, że naprawdę, wierzcie mi, zrobić to samej było bardzo, bardzo trudno. Oczywiście plecy, jak widzicie, mamy bardzo, bardzo mocno odkryte, więc jeżeli te nasze, wiecie, wałeczki z tyłu, czyli back rolls,
Back rolls.
są dla nas problematyczne, no to raczej ten kostium nie jest dla nas, ale jeżeli na przykład macie wywalone, to czemu jak najbardziej. Ten kostium właśnie też występował w wielu opcjach kolorystycznych. Ja wybrałam po prostu taką najbardziej żywą, taką właśnie pomarańczowo, fioletowo, fuksjową i tam w ogóle. Ale były na przykład zielono-niebieskie, takie turkusowe. Była chyba, nie pamiętam już szczerze mówiąc, jakie były te kolory, bo to było już jakiś czas temu, kiedy ja tam, wiecie, sobie wybierałam te kostiumy. Więc jeśli chodzi o ten kostium, no to on akurat, no biust trzyma najsłabiej. Tutaj z boku też się niestety wszystko wylewa. Za to dół, no dół mamy już taki, że wiecie, trzyma nam wszystko. Troszkę to, <laughs> jak ja spojrzałam, zrobiłam sobie zdjęcie, wiecie, tak w lustrze i trochę jak tak spojrzałam, to tak mówię, kurde, te majtki wyglądają trochę jak tak na Obelixa, taka pielucha trochę duża, takie wiecie, są strasznie duże, no ale to też jest kwestia tego, że ja mam bardzo okrągły brzuszek tutaj, tak, bo jest jedna oponka, druga oponka, więc automatycznie to jest wszystko bardzo okrągłe i faktycznie wyglądam na Obelixa. Jeżeli mimo wszystko jesteśmy większe, ale może mamy bardziej płaski brzuch, bo na przykład ten tłuszczyk nam się gdzie indziej odkłada, no to możliwe, że będziemy trochę lepiej jednak w tym wyglądały niż właśnie tak na Obelixa. A jeżeli wyglądamy na Obelixa, to oh well, no trudno. Jeśli chodzi o majteczki, to tutaj z boku mamy takie ściągacze, którymi można ściągnąć chyba jakoś, żeby je sobie trochę podwyższyć, ale powiem Wam szczerze, że ja to próbowałam zrobić i troszkę mi nie wyszło. Majtki są bardzo pełne, możecie zobaczyć, że praktycznie ta moja bielizna w ogóle mi tutaj nie wychodzi, ona jest po prostu idealnie schowana, tak więc one są bardzo, bardzo pełne, dużo nam zakrywają, całą pupę nam zakrywają, cały brzuch nam zakrywają. Troszkę szkoda, gdyby lepiej trzymały biust, to to byłby moim zdaniem kostium idealny, bo naprawdę jest przezajebisty moim zdaniem. No ale właśnie z uwagi na to, jak ten biust się trzyma, no troszkę to słabo, tak? Bo oczywiście jesteśmy duże i jakby w kostiumie kąpielowym tego nie ukryjemy, ale można znaleźć taki, który będzie podkreślał nasze atuty, więc jeżeli jesteśmy plusikami, no to też pewnie mamy tutaj czym oddychać, czym się pochwalić, więc fajnie by było, jakby tu właśnie strój to zebrał i jakoś tak podkreślił, a nie tak, wiecie, zostawił samopas i tak sobie to smutnie wisi, tak? Więc to taka moja drobna uwaga, aczkolwiek no powiem Wam, że No zastanawiam się, czy sobie zostawiać ten strój, czy nie, bo on jest taki, taki ciekawy. Z tym, że no tak jak wspomniałam na początku i podkreślę to na koniec, trzeba mieć kogoś do pomocy, żeby nam tutaj pomógł ogarnąć to z tyłu, żeby to dobrze leżało, bo no ja się namachałam, zwłaszcza że ja nie mam, po pierwsze mam krótkie rączki, bo jestem osobą niską, więc mam krótkie rączki, po drugie nie jestem aż tak elastyczna, żeby sobie tutaj wszystko tak dokładnie, wiecie, powiązać. Jakoś tak mi się to udało na szczęście, ale teraz, żeby wybić się z tego stroju kąpielowego, no to muszę to rozwiązać wszystko, żeby tutaj troszeczkę sobie poluźnić jakby ten obszar i normalnie, wiecie, zsunąć ten strój i ja go, wiecie, zdejmuję przez ramionka i zsuwam do dołu. Tak więc on ma swoje plusy i swoje minusy i zależy oczywiście od tego, co Wam będzie odpowiadać, co Wam się bardziej podoba, jaką macie sylwetkę, no to wtedy wiadomo, tak, musicie sobie tutaj dobrać, czy to jest dla Was odpowiedni kostium, czy nie. A ja się przebieram w ostatnie tankini. No i ostatnie tankini, mega, ale mega, ale bardzo mega, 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 mega mi się podoba. Po pierwsze góra. Góra jest bardzo fajnie zrobiona. Tutaj mamy taki przezroczysty pasek. Tutaj też podtrzymywana jest przez taki dosyć szeroki pasek właśnie czarno-przezroczysty, który mi się troszkę widzę, że zawinął. Jeśli chodzi o biust, to znowu mamy te dziwne wkładki, ale one generalnie nic nie robią. Natomiast ona jest tak skonstruowana, że po prostu za bardzo nam tutaj nic nie widać, więc whatever. Ale to, co mi się podoba, to to, że ona jest tutaj wysoko, więc jakby bokami nic się nam nie wylewa. Potem mamy tutaj tą falbankę, podobnie zresztą jak to było w tej panterce i generalnie bardzo wiele strojów tankini na stronie Shein właśnie w ten sposób wygląda, że mają tą taką falbankę, a czasami nawet taką długą, tunikowatą wręcz falbankę i było mi ciężko w ogóle znaleźć takie tankini, które byłoby troszkę krótsze, właśnie bardziej proste. No niewiele ich było, tak więc wybierałam to, co było, natomiast uważam, że to jest naprawdę całkiem, całkiem fajne. Z tyłu wygląda to tak, czyli jest dosyć wysoko, tak więc żadnych back rolls nie będzie nam widać. Tutaj wszystko będzie ładnie, wiecie, spięte, więc oczywiście warto zwrócić uwagę, jeżeli się opalacie, jak to wygląda. No i teraz majtki. Majtki tutaj są zupełnie inne niż w tamtym tankini, są po prostu miodzio. Majtki są bardzo wysokie. Ja mam tu pępek, jak widzicie, majtki są wysokie. Są pełne, także prawie w ogóle nie widać. Troszeczkę, ale niewiele widać właśnie mojej bielizny i po prostu bardzo fajnie leżą. Tak więc no tu po prostu jeśli chodzi o majtki, to w ogóle bombowe. I wydaje mi się, że ja chyba porównywałam właśnie rozmiary, jakie pierwszy raz przymierzałam te kostiumy, że tak właśnie mówię, kurde, co jest? Czy ja mam tamten w innym rozmiarze? Wydaje mi się, że oba te kostiumy, oba te tankini mam w rozmiarze 3XL, no ale ten leży zdecydowanie lepiej. Natomiast podkreślę to znowu, żebyście nie brały mojego słowa, co mówię, Zajrzyjcie do opisu, bo może ja mam jednak inny rozmiar i wtedy jak będę edytować, jak będę wrzucać film na YouTube, to wtedy na dole będziecie miały tą informację właśnie, w jakim rozmiarze ja mam ten dany strój. By the way, ja mam też, ponieważ no jest to film współpracowy, to jest barterowy, niepłatna współpraca, ale barter, no to ja mam kod minus 15% właśnie <clears throat> na ciuszki Sheinu, tak więc jeżeli Was coś interesuje i na przykład chcecie coś kupić taniej, no to możecie skorzystać z mojego kodu, też jest on w opisie. Tak więc powiem Wam, że to tankini mega mi się podoba i chyba sobie je zostawię. I znowu, bluzeczka będzie fajna, jak są upały, założyć właśnie do tego te czarne spodnie palazzo i w ogóle luz, można gdzieś iść i nad Wisłę, cokolwiek, wiecie, jak jest taki gorąc. Naprawdę po prostu ja w momentami, jak było tak 30 stopni, naprawdę momentami się zastanawiałam, że już mówię, ja już nie wiem, w co się mam ubrać, żeby mi nie było gorąco. Ja też nie lubię za dużo odsłaniać skóry w takim sensie, że na przykład wolę założyć cienkie, przewiewne spodnie długie, bo nie lubię, jak się nogi kleją do siebie. Tak na przykład jak teraz stoję i udka mi się tutaj kleją, no to jest to nieprzyjemne dla mnie uczucie. I oczywiście wiem, że są sposoby na to, żeby się nie kleiły, nie wiem, posmarować olejkiem, antyperspirantem i tak różnymi rzeczami, natomiast u mnie to się nigdy na dłuższą metę nie sprawdzało. Więc ja ogólnie na przykład jeśli chodzi właśnie o takie upały, to dlatego ja wybieram długie, przewiewne spodnie, bo mi jest po prostu tak wygodniej. To nie to, że ja się wstydzę swoich nóg czy coś takiego, tylko po prostu jest mi tak wygodniej. Jak w nocy na przykład śpię, też śpię w długich spodniach od piżamy. Mam bluzkę na ramionczka, ale spodnie od piżamy mam długie, bo strasznie nie lubię, jak potem na przykład dotknę łydka do łydki i one mi się kleją właśnie i no, nie, to nie jest dla mnie. Tak więc na przykład dlatego właśnie myślę o tej bluzeczce do jakichś takich długich spodni palazzo, ale też z kolei myślę, że na przykład jak ktoś nosi jakieś takie shorty czy coś, też by spoko wyglądała. Moim zdaniem w ogóle akurat ta koszulka od Tankini jest naprawdę bardzo fajna, lepiej leży. Nie mam tego takiego poczucia właśnie, że jest za krótka, za mała. Może nawet mam poczucie, że mogłaby być mniejsza, że jest taka właśnie po prostu luźna, duża, ale z drugiej strony no fajnie leży, jakby wiecie, nic nie uwiera, nic się nie przesuwa. Ja w przypadku tej Tankini naprawdę z niej jestem bardzo, bardzo zadowolona. I podejrzewam, że raczej to ze mną zostanie. A nad pozostałymi trzema muszę się jeszcze zastanowić, bo one nie są złe, są naprawdę fajne, tylko właśnie może ten niebieski na przykład, ten pierwszy też był całkiem, całkiem fajny. Dajcie mi znać, który strój Wam się właśnie najbardziej podoba, jak byście wybierały, jakich strojów Wy szukacie. Pamiętajcie właśnie o tych filmach, o których Wam mówiłam na początku, czyli Bonprix i Kapal, że właśnie no, są już na kanale, tak więc możecie do nich zajrzeć. A ja tymczasem dziękuję Wam serdecznie za oglądanie. Jeżeli nie subskrybujecie mojego kanału, to będzie mi bardzo miło, jeżeli zasubskrybujecie, jeżeli polajkujecie, bo tak już kciuki w górę wystawiłam, zanim powiedziałam.
Jeżeli polajkujecie, no i oczywiście czekam na Wasze komentarze i wydaje mi się, że chyba przebiliśmy 16 tysięcy. Albo jesteśmy jakoś bardzo blisko, bo generalnie jak nagrywam, to jest ten moment, kiedy tak wiecie, wszystko lata i może się zdarzyć, że już przebiliśmy, a może się zdarzyć, że brakuje kilka osób. Jesteśmy właśnie tak na granicy, tak więc jeżeli chcecie wziąć udział w rozdaniu na 16 tysięcy, to koniecznie zasubskrybujcie, bo rozdanie jest dla subskrybentów, a my jako twórcy mamy podgląd w to, kto subskrybuje nasz kanał, kto nie. Jeżeli macie subskrypcję prywatną, ukrytą czy coś takiego, to my wtedy tego nie widzimy i wygląda, jakbyście nas nie subskrybowali. Tak więc tak zwracam Wam na to uwagę, więc poszukajcie, na przykład pogooglajcie sobie tych informacji, jeżeli Wam na tym zależy. Jeżeli nie, to w ogóle nie było tematu. Tak więc jeszcze raz dziękuję Wam serdecznie za oglądanie. Trzymajcie się ciepło, chłodno, co lubicie. Ja wolę jednak jak jest chłodno, więc ja jakby wiecie, cieszę się, kiedy nie ma 30-stopniowych upałów. Więc tak, trzymajcie się ciepło, chłodno, odpoczywajcie, dbajcie o siebie. No i do następnego filmu. Na razie, pa pa.